Siemka, siemka, tutaj znowu Demonhead. Witam w drugim odcinku mm, game, gameplaya. Nie będę tego nazywał let's playem, bo to jest zła nazwa. Z serwera Dreanor dwa. Jak widać, już mam boja. Mm, Zapomniałem nagrać, jak go, jak oddaję ostatni medal, bo to zresztą było robione o godzinie bodajże szóstej rano. Szybko wbiłem tak o, na, napalony, żeby tylko oddać, wziąć tego boja. Oddałem i mam. Mm. Widzimy, jak bije już trzydziesty piąty level metka. Parę tutaj już ich ubiłem. Parę, czyli dwa. Jak widać, dwa pudełka. O, tam jeszcze jednego bez specjalisty ubiłem, co tutaj chodził. No i dostał ode mnie parę hitów i umarł. F M S jak na razie jedenaście średnia. Nie mam zmianek, jak będą jakieś dostępne, to będę robił. Tarczy też jest jakiś bon. Też by się przydało jakieś N N O, żeby móc normalnie sobie ekspić na bo. No i tak, jak słyszycie, poprawiła się pewnie moja jakość audio. Jest to spowodowane tym właśnie, że pożyczyłem od, no nieważne od kogo, ale pożyczyłem sobie mikrofon. No raczej słuchawki z mikrofonem. I mam nadzieję, że teraz jakość audio będzie lepsza, bo testowałem przez chwilę tam na Audacity i okazało się lepsze i będę raczej, jak będę już coś nagrywał, to raczej będę z tego korzystał. Co do, co do, co do, co do naszego gameplaya, naszej postaci, Matylian T B H, Demonhead. Pójdziemy tak, oddać ząb orka, będziemy robić silne na M trzy. Coś, o, nie ma, nie ma szkatki, szkoda. sto do stu, mamy sto punktów, jeszcze jedna setka i sobie kupuję w sklepie zmiankę. No niestety, metka, że, y, pudełka z książkami nie było. Szkoda, bo teraz będzie ciężko jakiegoś, jakiegoś znaleźć. Tam to raczej nie mam się co zapuszczać, bo tam już te metki nie występują. Przejdziemy się jeszcze raz w tą stronę i może znajdziemy jakiegoś innego metka. Tutaj one są zazwyczaj, no to jest tak, o, best. Nie, nie będę go bił. Nie, nie ma po co. Nawet nie wiem, czy, czy z niego coś dobrego tutaj leci. Chyba właśnie z niego też leci to ta. Właśnie pudełko z książkami, ale nie jestem pewien. Dobra, gdzieś to na razie mam.
Bo bez specjalista A ubijemy sobie go. Weź, weźmiemy go ze skilli. No coś tam ubiorę, no jak zwykle nie trafiłem tego walonego duchowego uderzenia. No jeszcze to tąpnięcie. Hit. Dobra, z niego nic nie wyleciało. Jakby wyleciał nam jakiś rip, to by było ciekawie. Chociaż... O, nie wiem, czy wy to słyszeliście, mam nadzieję, że nie, bo teraz zrobiłem małego... No, takie, takie coś na komputerze. Wątpię, żebyście to słyszeli, ale jeśli tak, to sorki. No co, metków, metka, metka żadnego nie widać. Szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. Książki się zawsze przydadzą. Dobra, w takim razie... Nike G, kurde. Nie mogę wejść na ekwipunek. Idziemy do M jeden. Bierzemy sobie jeszcze zadanie od strażnika wsi. Tak, strażnika wsi. Od niego mamy zadania. Się napiję tylko szybko. O, włączyły mi się efekty, których ja nie cierpię. To tak, pierwsze co, mm, idziemy do naszego... O, tutaj jest też forum chyba serwera, tak? Przepraszam, przepraszam, poruszyłem... No, mogliście teraz słyszeć, jak poruszyłem, uderzyłem o mikrofon. Chociaż wątpię. <laughs> Dobra, dobra. Kamienie metin, no znowu kamienie metin, luzik. Zazdrości. Luzik, zniszcz metin zazdrości. No, przed chwilą go biłem, mogłem najpierw odebrać to zadanie. Trochę głupio to było. Okej, to tak, mamy zniszczyć metin zazdrości. Hmm. Więc na sam początek silne M dwa. Robimy na M trzy. I co? Nauka tej umiejętności nie powiodła się. No a jakby inaczej, zostało mi jeszcze tylko jedno. Muszę sobie tu uporządkować ten ekwipunek, bo... No jeszcze jeden medal mi został, ale to dla kolegi, który wbija. Niedługo wbija, może też z nim coś na... Aj. Może też z nim coś nagram, jak będzie chciała, jak nie, to nie. Otworzymy sobie jeszcze te pudełka. Raz, dwa, trzy, cztery. Silne. A, duchowe. O, spoko, duchowe. Yy, zaawansowana księga. No i smoczyskowy. Takie sobie koł. Duchowe mi się zawsze przyda. Co my tu mamy? Trująca strzała. Dobrze, błogo. Hmm, też się przyda. Przywołanie błyskawicy. No, a jeszcze zaawansowana księga zielarstwa. Spoko, kałuje, kiedy nie... O, gdzie ja jadę tutaj?
Mm, cieszę się jedynie z ducho-, duchowego, ono się zawsze przyda. Okej, oddam sobie ząb, ząb orka, ząb, ząb. Boż. Znalazłeś, znalazłem. Jest ubity. Oj, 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 no szkoda, będę musiał teraz iść dropić albo kupić sobie gdzieś jeszcze jeden. O, myślałem, że tu właśnie ząb orka leży. No to co, idziemy może jeszcze na metki jakieś. Myślę, żeby to nie było głupie. Albo mam pomysł. Spróbujemy ulepszyć tego F M S a do plus dziewięć. Jeśli nam się uda, jesteśmy na plus o jakieś siedemdziesiąt K K. Tak szybko pojedziemy. A ściągnę. Chociaż nie, nie muszę ściągać. Tego nie ściągam. Będzie szybciej z tym. Tak. Hełm też niech będzie. Mm. Tak, jak nam ulepszy do plus dziewięć, to się będę cieszył. Jeszcze ten medal. Nie wiem, czy go będę dawał nową koledze. Kurde, no nie wierzę w siebie. Nikogo tutaj nie ma, a ja i tak mam lagi na wczytywaniu mapki. No cholera. Nie no, są dwie osoby. To powinienem mieć lagi, przecież przeciążenie komputera. Są dwie osoby, to jest masakryczne. Dlaczego nie mogę tego F M S a wziąć i tu przełożyć, jeśli chcę dowiedzieć? Oj, dobra, nie mogę przed tym. Aha. No nie, no spoko. No, ogólnie to fajnie, co nie? No nie, no super, wywaliło. Przepraszam bardzo, o co chodzi? Czekajcie, dlaczego czy... Nie no, neta mam. Neta mam, wytyfy. Spróbuję na H jeden. Zaloguj. No, wytyfy. H trzy, zaloguj. No mogę. Hmm, jakiś błąd, nie wiem. To było dosyć dziwne. Spróbujemy ulepszyć tego F M S a do plus dziewięć na tym... No może jeszcze pójdziemy, no pójdę jeszcze ubić parę metków. Okej, jesteśmy, wow, nie no, to niezły lag musiał być w takim wypadku. Ja sobie muszę tutaj oczywiście sobie zmniejszyć, bo mnie denerwuje. Okej. trzy tysiące yang. Mam trochę kasy, to... Aha, rozumiem. Myślałem, że mi spaliło właśnie tak. Plus cztery. C na plus pięć. Oczywiście.
Na plus sześć, a czemuż miałbym wątpić w to? O, no właśnie. Nasze ulepszenie się skończyło na plus sześć. Więc jest nice. Nie mam plus dziewięć, jest dobrze. Szkoda. No to to jest tablica ogłoszeń. Pierwszy raz to widzę. Jak, jak w to wejść? Czy w ogóle to jakoś w to wejść, czy tyfy? Nie mogę. Może to do, dopiero będą dodawać. Dobra, mniejsza z tym. Lecimy do M dwa. Albo schowam te książki tutaj do... O, krzesło mi sk-, mi skrzypi, możecie słyszeć. Chociaż mam nadzieję, że nie, ale jak tak, to sorry. Mm, no tak, szata baronów z poprzedniego. O, ile ja tu mam śmieci. Dwa bodzie, proszę bardzo. Dam sobie aż tu, żeby wiedzieć, że je mam. Mm, śmiertelka. Śmiertelka. Pokażcie mi tą śmiertelkę, moi drodzy. Tą też mi pokażcie. Mm, tak, oddamy sobie kału. Tutaj nasze w ogóle wszystkie książki. Będę musiał niedługo posprzedawać, albo niektóre powywalać, niektóre posprzedawać. Na razie biorę wszystkie do mm, E Q. Mm, fajnie. G G, nie ma to jak G G. Mm, w opisie macie mojego Skype'a G G. Zawsze mogę z wami pogadać, jak chcecie. Mi to tam większego problemu nie robi. Jak macie jakieś pytania czy coś, czy chcecie pograć, to przestawię teraz mikrofon. O. Jak macie jakieś pytania, chcecie pograć ze mną, to spoko, zawsze możecie mi pisać albo mnie dodać do znajomych na Skype'ie. Nie ma problemu. Ja teraz pój-, pójdziemy teraz zobaczyć. A, jeszcze na początek pójdziemy zobaczyć, czy jest taka zbroja u naszego handlarza. Handlarz nie ma i nie ma śmiertelek u niego. Jej chyba nie pali. Mm, jakby nam zrobił na plus, plus ileś, tu jest plus dziewięć ta tygra, więc ona mi... O, szkło intuicji. Wow, fajnie. Szkło intuicji jest tu? A, jest. Po co ja to zbierałem? Myślałem, że tu nie ma, ale spoko, jest, to jest okej. Plus cztery. Tak chcę. Mam nadzieję, że nie trzeba jakiś kawałek klinu. Cholera jasna. Dobra, ja mam pomysł. Pojadę sobie teraz szybko na H jeden. Kupię, fuck, kupię ulepszacze potrzebne i spróbujemy ją zrobić na jakiś dobry plusik. Dobra, to ja Z W. Mm, Okej, no to zaraz widzimy się z powrotem. Cześć.